Od niepamiętnych czasów jasnowidzenie zawsze było przedmiotem fascynacji wielu ludzi. Niektórzy w ogóle w to nie wierzą, wolą pozwolić losowi się nimi kierować. Inni bardzo lubią mistyczne przepowiednie niektórych legendarnych mediów. Tym bardziej dzisiaj, w tym niestabilnym świecie, w którym żyjemy, gdzie unosi się niepewna przyszłość. W historii ludzkości pojawiło się wiele mediów. Niektórych uważano za szarlatanów. Inni błyszczeli niezwykłym darem jasnowidzenia, jak Baba Vanga, była ona niezwykle szanowaną damą i uważaną za najsłynniejszą jasnowidzkę w krajach wschodu. Zawdzięczamy jej wiele przepowiedni, które okazały się trafne. Baba Vanga przewidziała wiele znaczących wydarzeń, w tym wybuch drugiej wojny światowej, dojście do władzy Adolfa Hitlera, katastrofę w Czarnobylu, upadek Z S R R i zwycięstwo Borysa Jelcyna w wyborach prezydenckich. Przewidziała również zatonięcie łodzi podwodnej Kursk. Niektórzy są też przekonani, że w jej wizjach widziano także atak na World Trade Center, śmierć księżnej Diany, a nawet wybór afroamerykańskiego prezydenta w Stanach Zjednoczonych. Jak widać, lista przepowiedni Baby Wangi jest naprawdę długa. To nie przypadek, że bardzo szybko stała się prawdziwą ikoną w krajach wschodnich. Zebrane przez nią pieniądze były przeznaczone na budowę kościoła i wsparcie najuboższych. Co zatem przyniesie nam nadchodzący rok według przewidywań Baby Wangi? Cóż, nie jest to zbyt zachęcające. Być może powinniśmy spodziewać się zmiany orbity Ziemi, co zdaniem jasnowidza może doprowadzić do niespotykanego dotąd zjawiska klimatycznego. W jej wizjach rozbłysk słoneczny może spowodować masowe przerwy w dostawie prądu na całym świecie, co opisała jako powrót do ciemnych wieków. Baba Vanga mówił również o zbliżającym się spotkaniu z istotami pozaziemskimi. Czy jej proroctwa się spełnią? Tylko przyszłość nam powie.
Jeżeli Ci się spodobał ten film, daj łapkę w górę, zostaw komentarz i udostępnij go znajomym.